Szałwia lekarska, Salvia officinalis po łacinie, właśnie wchodzi w fazę kwitnienia i pewnie będzie pierwszy zbiór tego cennego ziela. Jej zapachu nie sposób pomylić z niczym innym. Jest tak intensywny i tak charakterystyczny, że no, wiadomo, że to jest szałwia. Z suszeniem, uwaga, z suszeniem zioło trzeba suszyć w temperaturze maks do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza i w miarę szybko w przewiewnym miejscu, ze względu na możliwość utraty olejków lotnych, a to olejki lotne w szałwi są tym, co jest najcenniejsze. I teraz właśnie, jak ta nasza szałwia działa, co ta szałwia daje. Więc przede wszystkim wykazuje działanie antybakteryjne, antyoksydacyjne, przeciwzapalne, fungistatyczne, znaczy, że hamuje rozwój grzybów, wirusobójcze, ściągające, a także na skórę zastosowana hamuje wydzielanie łoju i potu. Także wewnętrznie z kolei przyjmowana w formie naparów czy też wyciągów alkoholowych pozytywnie wpływa na wszelkiego typu nieżyty żołądka, jelit, a także na stany biegunkowe. Więc tutaj wskazania do stosowania szałwi to są wszelkiego typu stany zapalne, także jako płukanki do jamy ustnej, stany zapalne dziąseł, gardła, stany zapalne narządów płciowych, odbytu, także stany zapalne skóry, oczu. Tutaj można robić sobie kompresy, okłady, także nadmierne pocenie się. No, można stosować różnego rodzaju domowe specyfiki, od choćby napary do przemywania, czy domowe dezodoranty. Być może nagra, nagram jakiś filmik, jak zrobić dezodorant, natomiast nagrałem filmik, jak zrobić pastę do zębów, znaczy bardziej proszek do mycia zębów, taki w proszku. Podlinkowany będzie tutaj na dole pod tym filmem. Także będzie można sobie wykonać taki proszek do mycia zębów. Dodatkowo przy łojotoku, przy łupieżu, przy ropniach, przy trądziku tutaj doskonale sprawdzają się preparaty z szałwi, czy to napary, czy właśnie nalewka. Są także preparaty złożone. Między innymi takie preparaty do płukania jamy ustnej można kupić gotowe. One tam zawierają szałwię jako jeden z wielu składników. Dodatkowo, co jeszcze, co jeszcze szałwia potrafi, więc tutaj, tak jak wspomnieliśmy, wszelkiego typu nieżyty, stany skurczowe przewodu pokarmowego. Co ciekawe, szałwia wykazuje aktywność antyandrogenną i estrogenną i polecana jest w okresie przekwitania właśnie u kobiet.
Także gdy występują u kobiet różnego rodzaju trądziki czy zmiany skórne, więc też się tutaj dobrze sprawdza. Przydaje się szałwia także w leczeniu przerostu gruczołu krokowego ze względu na hamowanie androgenów i, sił, i właśnie wpływ taki przeciwzapalny generalnie w stosunku do całego organizmu, także też tutaj jako składnik mieszanek może być wykorzystywana. Jeszcze warto podkreślić też taką ciekawą właściwość szałwi, bo wyciągi alkoholowe z szałwi poprawiają samopoczucie psychiczne. I to też może być wykorzystane właśnie w niektórych preparatach ziołowych. Także też warto zainteresować się tym zielem i nawet można sobie uprawiać w własnym ogródku. Ono sobie doskonale radzi w naszym polskim klimacie.